No, pierwsza połowa, no, przespaliśmy pierwszą połowę, wysiedliśmy zbyt późno chyba z busa i tak to wyglądało. No, dopiero w drugiej połowie chłopaki się obudzili, ale to przy 3-0 czy przy 4-0 to już było za daleko, żeby cokolwiek gonić. No nic, no co, nasze usprawiedliwienie jest to, że gramy z chłopakami, którzy do tej pory grali w okręgówce, tak? Przeszliśmy w lutym z okręgówki do trzeciej ligi i musimy tym, co mamy, grać w trzeciej lidze. I jakoś się staramy, chcieliśmy się utrzymać, no dzisiaj wiemy, że już szans nie ma na utrzymanie.
Nie do końca to zwycięstwo smakuje tak, jak powinno, bo dwa błędy w drugiej połowie linia obrony popełniła. W pierwszym momencie nie było konsekwencji, w drugim już były dwie konsekwencje, bo jest czerwona kartka, w następnym meczu nie zagra nasz podstawowy zawodnik, no i rzut karny. I jakby diametralnie mecz się w tym momencie zmienił. Straciliśmy pod koniec drugą bramkę, także myślę, że jesteśmy zadowoleni, ale nie smakuje to trzy punkty tak, jak powinno.